Biorę instrument. Raz, dwa. Jeden dźwięk. Dwa dźwięki. Biorę instrument. Jeden dźwięk. Raz, dwa. Dwa dźwięki, czyli całkiem słuszna interpretacja fragmentu powieści, paragraf 22. Kiedy okres kwarantanny dobiegł końca, Yossarian, twierdzący, że widzi wszystko podwójnie, zrobił to, co zrobili inni. Ustalił jakiś punkt widzenia. Raz, a dobrze. Raz. Dwa. Dwa. A podwójnie. Wiadomo, co para to para, taka niesamotność. Widzenie podwójne w wykonaniu Yossariana to żadne skomplikowane przeliczenia. Jeśli jest coś, to to coś jest razy dwa, a jeżeli nic, to też razy dwa, co daje dwa. Jeżeli to absurd, spójrzmy na wypowiedzi polityków, na to całe popandemiczne zamieszanie, chociażby w mediach. Tak, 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 tak. Nasze bezpieczne kąty wołają nas bardzo wyraźnie. Raz, dwa, raz, dwa, raz, dwa, raz, dwa. Obiecują spokój ciała i głowy. Chociaż to kłamstwo. Wierutne. Wprawdzie ciało w kącie może sobie poleżeć w spokoju, ale głowę i tak mogą od środka bombardować chropowate, zawiłe myśli. Dlatego ustalmy jeden punkt widzenia, jedna uparta myśl, która twarda jak skała, prosta jak kij od szczotki, płaska jak ściana będzie do tarczy podobna i uchroni nas przed tym całym zamieszaniem raz, dwa. Będziemy jak rzeźba w ustalonej pozycji, będziemy symbolem przetrwania, przeczekania, przestrachu, przed nakazami, zakazami, naciskami. Raz, dwa i do kąta. Nie, Yossarian się buntuje, ale w całkiem ciekawy sposób, ograniczając horyzont, używając nakładki raz, dwa. Raz, dwa widzi tylko to, co chce. Raz, dwa widzi tak, jak chce. A ja? A ty? No cóż. Więc kiedy okres kwarantanny tego świata, kwarantanny naszych mózgów się skończy, chcę widzieć bardziej, widzieć więcej. Nie raz, nie dwa, nie trzy, ale nieprzeliczalne ciągi liczb każdego z dostępnych matrixów.